Siemano ekipo, witam was serdecznie, a dzisiaj kolejny smak Oshee Hydration. A raczej Oshee Hydro Boost i to jest ten drugi, to jest soczysta cytryna. No, nie wiem jak wy, ale ja już nie uwierzę w nic, co ta seria ma do powiedzenia. Ja nie wierzę, że to będzie soczysta cytryna. Ja nie wierzę, żeby jakkolwiek to odbiegało od tamtego. Może odbiegnie, nie wiem. Mam taką nadzieję, ale po ostatnim Hydroboostie, no jestem lekko zawiedziony. Dzisiaj się też nie wyspałem, więc jakbyście słyszeli, że brzmię tak jakby ospale i tak dalej, to macie też powód, ale no dzisiaj mieliśmy ciężką noc. Powiem wam szczerze, ja nie mogłem zasnąć, potem jeszcze musiałem rano wstać. Kurde, potem już nie mogłem w ogóle usnąć, bo trochę roboty było dookoła domu, ale najważniejsze jest to, że kurde, jedyne co dziś piłem to albo dzik bezkofeinowy, albo właśnie dokończyłem te dwa primy. Tak więc lecimy z tym Hydroboostem. Butelka jest taka sama jak poprzednia. Czyli wiecie, gradient błękitno-biały, przezroczysta kropla, wszelkiego rodzaju informacje. Jedyne co się zmienia to jest kolor niektórych informacji. Zamiast białego jest żółty. No i w sumie to tyle, można przejść do wartości odżywczych oraz do składu. I tu już nie ma niebarwionego napoju. Tu już mamy barwiony i to jeszcze czym? Żółcienią cholinową. Chinolinową, nawet jeszcze lepiej. Nie wiem co ona oznacza, co jest i tak. Ja wiem jedno tylko, że to jest pewnie sztuczny barwnik. Coś tam może, jeżeli mi się uda znaleźć, to tu dam. Ale jedyne co wiem na pewno, jeżeli coś nazywa się właśnie tak, to nie ma prawa być naturalne, ok? Tak więc woda, glukoza, kwas, kwas cytrynowy, regulator kwasowości, cytryniany sodu, cytryniany potasu, węglan magnezu, aromaty, stabilizatory, guma arabska, estry glicerolu, żywicy roślinnej, substancje słodzące, aspartam, acesulfam i barwnik, ta właśnie żółcień chinolinowa. Witaminy niacyna, witamina B6, biotyna. Wartość odżywcza 100 kilokalorii, żadnych tłuszczów, kwasów tłuszczowych nasyconych, 22 gramy węglowodanów i tyle samo cukrów. Cukry oczywiście z glukozy, bo jak żeby nie inaczej.
0 gramów białka, 67 setnych grama soli i z witamin mamy 6,66 mg niacyny, 0,58 mg witaminy B6, 20,8 mikrograma witaminy B12, już się żem rozpędził, kurde, biotyny, przepraszam bardzo. No o tym właśnie mówię, kurde, o tym właśnie mówię. 300 mg potasu, 56,1 mg magnezu i możemy to otworzyć i sprawdzić. Mam nadzieję, że się pobudzę w jakikolwiek sposób gadaniem i tak dalej. Może pobudzę się witaminą B6, czy nawet niacyną. Chociaż jak miałem się pobudzić, to tylko i wyłącznie przy pomocy właśnie tych napojów bezkofeinowych, bo do tej pory nie mam już, oprócz dzików, okej, oprócz dzików, ale ja chcę też je trochę pozostawiać dla giveawayów, to oprócz tego, no nie mam nic tak naprawdę energetycznego, a kawą ja po prostu nie. No sorry, ale nie. No nie otworzy się z takim pierdyknięciem jak na przykład Prime z Ameryki. Otwórzmy to, sprawdźmy, czy będzie takie samo jak ten grejpfrutowy, biały, nieszczęsny, niesamowicie, no, bardzo mało smaku, chociaż że naturalny, ale bardzo mało smaku ten poprzedni Hydro Boost. No też bym powiedział, że jest mało zapachu, ale już tutaj coś się dzieje więcej. Tu można powiedzieć, że to jest zapach cytryny. Zapach takiej typowej cytryny, jakbyście na przykład powąchali sobie dzika cytrynowego, Monstera Ultra Citron świętej pamięci, Oshee Style Lemonade, chociaż że tam jest bardziej naturalny ten zapach. To jest właśnie typowy zapach takich cytrynowo-limonkowych czy cytrynowych napojów. Energetycznych i tym podobnych. Kolorystycznie, jak widzicie, znowu popełniam ten sam błąd. Przecież widzicie kolor, jak na tacy, jest piękny żółty. Po co ja wystawiam tę szklankę? Ospałeś, Sytar, ospałeś, kurde, znasz to. Kolorystycznie, jak widzicie, jest żółty. Smakowo, miejmy nadzieję, że będzie lepiej aniżeli przy okazji białego. Będę to powtarzał, naprawdę. Kurde, serio? Okej.
Okej, jest lepiej. Jest kurde lepiej. Jest więcej smaku. To po pierwsze. Po drugie, mamy tutaj już kurde bardziej taki kwaśny smak. Wiadomo, to jest soczysta cytryna, to ma prawo być tak kwaskowate, wiadomo, i tak dalej, i tak dalej. W ogóle byłem przed chwilą, bo kurier przywiózł mi paczkę, no i musiałem się jeszcze rozruszać i tak dalej. I jakoś się też pobudziłem, wiecie. Ale wracając, no takie kwaskowate, ale to może być też spotęgowane taką kwaskowatością typowego blendu izotonicznego. Bo mamy tutaj typowo napój izotoniczny, a nie nawadniający, bo tak nam producent mówi, że napój izotoniczny niegazowany o smaku cytrynowym. Więc jeżeli by producentowi wierzyć, to mamy tutaj właśnie napój izotoniczny, a więc czy jest lepszy od typowego napoju izotonicznego, czyli wiecie, Oshee zielone, żółte, formów i tak dalej? Nie. Tutaj jest ta sama historia jak przy przypadku białego. Mamy tutaj, kurde, ten smak tej cytryny o wiele bardziej wyczuwalny, aniżeli przy białym, ale on jest taki, kurde, strasznie nieprzyjemnie kwaśny, taki jakby spotęgowała ta kwaśność izotonika jeszcze tę cierpkość tego soku cytrynowego, czy nawet tego samego smaku, tego aromatu i tak dalej. Tak więc, no, cała ta seria po prostu skupia się na tym, żeby te napoje smakowały o wiele mniej dobrze, ale żeby miały o wiele lepszy skład, czy ja tylko jestem jakiś lewy? No, gdybym miał wybierać z tych dwóch Hydro Boostów, to na pewno bym wybrał, jeżeli chodzi o walory smakowe, to ten. A jeżeli tak ogólnie wiecie, że ja sobie chcę przejść się i tak dalej, nie patrzę na to, jak co smakuje, tylko wartości odżywcze, skład i tak dalej. Oczywiście biały by wygrały kompletnie. Nadal to są lepsze napoje od na przykład No Rushy, które jednak, no, nie powiem, no były słabe, ale Prime, nawet niektóre, no może nie Lemonade, który ostatnio piłem, ale Prime, kurde, no mógłbym powiedzieć, że są od tego lepsze, oprócz może tego Lemonade, przypominam.
Gymwater, tu już znowu jest ta zagwozdka, że niektóre smaki będą lepsze od tych, ale tak w większości to jednak lepsza jest seria Gymwater od Oshee Hydro Boost. Różne wody witaminowe, jeszcze mam ich trochę do przetestowania, to ja jeszcze nie będę tego tak rozkręcał. To jest po prostu taka średniawka i to jeszcze z niższej półki. No i jeżeli chodzi o same właściwości hydracji, to jest spoko. Naprawdę dobrze nawadnia, ale po co dawać żółcień chinolinową, która no, już sama sobie brzmi źle. Nie można by dać temu na przykład, no, karoteny w sumie nie, ale kurde, który taki barwnik ten naturalny był, w sensie barwił tak na żółto i nie był taki bardziej, no to chyba naprawdę karoteny, ale no mniejsza z tym, nie można dać jakiegoś naturalnego barwnika. Polska zaczyna przestawiać się z tych sztucznych barwników na te bardziej naturalne, z cukru na słodziki, z cukru normalnego na cukier z owoców. Czemu jeszcze takie coś trzeba dawać? Nie wiem, może tylko Oshee wie o tym, ale to jest po prostu smak takiej kwaśnej cytryny, jeszcze spotęgowanej taką kwaśnością izotonika. Nie jest to tak naprawdę przeszkadzająca, tylko nieprzyjemna jest ta kwaśność. To nie powiedziałbym, że to jest cierpkość, to jest kwaśność po prostu. No i według mnie to by było na tyle. Oceniając całą serię Hydro Boost, to jeżeli chcielibyście poczuć dobry smak, to ja bym bardziej to polecił. Nie odbiega tak bardzo od tej grejpfrutowej wersji, ale zawsze smakuje lepiej. A jeżeli patrzycie na wartości odżywcze i tak dalej, oczywiście grejpfrut jest o wiele lepszą opcją, według mnie, bo nie ma tam żadnych barwników. No i widzimy się następnym razem, nie wiem przy czym, najprawdopodobniej przy brakujących smakach, kurde, mam trochę smaków takich, wiecie, których jeszcze nie brałem, na przykład berny i tak dalej. Tak więc jest na co czekać, moi drodzy. Oshee, jeżeli to oglądasz, jakikolwiek pracownik i tak dalej, spróbujcie to dopracować i gwarantuję, że to będzie sukces. No, bo za 3,50 taka butelka, kto by nie poleciał na to.